Cześć, mam na imię Paweł, a to jest Światy Maniak. Pokażę Wam, w jaki sposób za pomocą mojego szablonu stworzyć prostą grafikę kanału na YouTube. Otwieramy szablon w Photoshopie. Jeśli go nie macie, nie martwcie się. Możecie go ściągnąć z mojego bloga. Link do bloga znajduje się poniżej w opisie filmu. Przypomnę tylko, że szablon składa się z czterech warstw. Każda warstwa pokazuje nam fragment ekranu, który będzie widoczny przez konkretne urządzenie, przez które będziemy oglądać YouTube. Niebieska warstwa jest to telefon, zielona tablet, a czerwona komputer. Białą warstwą oznaczone jest to, co zobaczymy, logując się przez telewizor. Pierwsze, co możemy zrobić, to możemy na przykład wrzucić jakieś zdjęcie blues albo obrazek. Na przykład jeśli ktoś lubi przyroda, może być na przykład zdjęcie lasu. Otwieramy takie zdjęcie za pomocą Photoshopa. Zdjęcie otworzy nam się w nowym oknie. Zaznaczamy, klikając kontrol A. Naokoło zdjęcia pojawią nam się takie mróweczki. Kopiujemy, naciskając kontrol C. Następnie przechodzimy z powrotem na szablon i wklejamy kontrol V. Zdjęcie nam się wkleiło. Ono oczywiście ono jest troszeczkę za małe, należałoby go dopasować do wielkości tego okna. No nic trudnego. Wchodzimy w zakładkę edycja, wybieramy przekształcenie swobodne. Ciągniemy sobie za rogi do naszego, aby dostosować do warstwy T V. Dwa razy klikamy i już zdjęcie znajduje nam się w odpowiednim rozmiarze. Może przesuńmy je tutaj niżej, żeby było widać poszczególne warstwy. Teraz widzimy, do czego przydały nam się te warstwy mniejsze, które robiliśmy. Pokazują nam one to, co będzie widoczne na poszczególnych urządzeniach. W tej chwili możemy sobie na przykład dodać jakiś tekst. Może zmienimy kolor na jakiś taki jasny. Napiszemy mój kanał. Możemy go sobie dowolnie przesunąć, żeby nam nie przeszkadzał. Napiszemy nazwę kanału i na przykład jeszcze jeden tekst dodamy. Zapraszam, tylko zmienimy jego kolor na taki bardziej czerwony. No, może będzie widać. W porządku. O czym należy pamiętać? Pamiętajcie, że wszystkie najważniejsze informacje należy umieszczać w tym prostokącie niebieskim, dlatego że jeśli zostawimy w ten sposób, to logując się na YouTube poprzez telefon, nie zobaczymy całego napisu mój kanał, tylko zobaczymy J kanał, więc powinniśmy przesunąć ten napis. Możemy sobie przesunąć nazwę kanału i zapraszam. I teraz jest jeszcze jedna ważna e, sprawa. W lewym górnym rogu będzie znajdować się awatar kanału, a w prawym dolnym rogu będą znajdować się linki do, w zależności jakie tam sobie ustawicie w kanale, czy to będą do Facebooka, czy do jakiegoś bloga, czy gdzieś. Musicie o tym pamiętać, żeby powiedzmy nie zostawiać tutaj na przykład jakiegoś napisu bądź ważnego elementu, ponieważ zostanie on zasłonięty. Tak samo tutaj. Powinniśmy ten mój kanał troszeczkę przesunąć. Możemy go na przykład w ten sposób zrobić. Jeśli natomiast bardziej zależy Wam na tym, aby grafika kanału dobrze wyglądało również kiedy ktoś loguje się poprzez komputer, możemy dodać tutaj jeszcze jakieś elementy. Na przykład jeśli ktoś, no nie wiem, no powiedzmy, że ktoś lubi koty, to dodamy jakiegoś kota.
Jakoś go tutaj sobie zaznaczymy ładnie. Taką głowę. Skopiujemy to i wkleimy. I możemy sobie tutaj taką głowę kota wstawić. Jak ktoś lubi zwierzęta, to może sobie na przykład jeszcze wstawić wiewiórkę. Żaden problem. Oj, tutaj chyba za duży pędzel wzięliśmy. Bo wiewiórka za bardzo nie odróżnia się od tła, ale postaramy się to naprawić. I taką oto głowę wiewiórki. A to jeszcze oko. W porządku. Kopiujemy. Możemy wkleić sobie na tą samą warstwę, na której znajduje się kot. Proszę bardzo. Jeśli teraz usuniemy te warstwy, no otrzymamy taką troszeczkę głupią grafikę, ale w każdym razie poznaliście, <laughs> w jaki sposób coś takiego zrobić. Jeżeli już e, oczywiście te zbędne zdjęcia możemy zamknąć. Jeśli już e, uznaliście, że wasza grafika jest w porządku, możemy sobie zaznaczyć, wciskając kontrol, te trzy warstwy niepotrzebne i przeciągnąć je do kosza. W tej chwili warstwy spłaszczamy wszystkie i w tej chwili możemy sobie wszystko zapisać. Wybieramy JPEG i takiego JPEGa sobie zapisujemy. Oczywiście będzie on mniej więcej tak wyglądać. Dzięki za uwagę i zapraszam na kolejne tutoriale. Cześć!